Jeżeli chodzi o kościół satanistyczny, słuchajcie, to takie moje skromne zdanie, nie? Jeżeli sataniści, no, uwielbiają nie tę dobrą stronę, tylko tę złą stronę, nie? Czyli zło, samo zło uwielbiają, słuchajcie. Jeżeli to jest, jest kościół satanistyczny, są takie kraje, które pozwalają na budowanie kościołów. To ja, ja nie mówię, że nie, ale oni muszą w statusie mieć po prostu, że kochają, uwielbiają zło. Czyli muszą wpisać, że pedofilstwo jest prawem każdego satanisty, słuchajcie. Jeżeli to wpiszą w status i świat się na to zgodzi, wiedząc o tym, oczywiście musi być wpisane, tak? I oni się pod tym podpisują i świat po prostu się na to godzi, to okej. To niech tak świat idzie z tymi śmieciami dalej. No, ale inaczej nie. Nie ma satanizmu. Jeżeli tego nie wpisują, to żadnego kościołu satanistycznego nie ma na świecie. To jest jedyny kościół, jedyna religia, która nie może być uznana. Jeżeli to wpiszą i świat się na to zgodzi, dają sobie radę z tym, jak będą bici na przykład, to okej. Jak nie będą bici, bo świat chce, to też okej, niech idą dalej. I tak ma być, słuchajcie. Czy nie?